Witaj przy oknie, rozgość się przy oknie. Tam jest okno, jak słyszałeś albo słyszałeś za oknem, była koparka. Jeśli słyszysz lub nie słyszysz, to ja jestem chora i tak trochę nie mam siły nagrywać, ale przez najbliższe raz, dwa, trzy dni nie miałabym czasu, żeby w ogóle cokolwiek siąść do komputera i dla was zrobić, więc nagrywam. I mam nadzieję, że mi to pomoże, że zadziała to jak magiczny lek, tak? I będę mogła mówić, że ozdrowiałam z bodajże anginy, yy, że ozdrowiałam. Ja jestem przy oknie, a tutaj nie ma grafiki, bo jej nie zrobiłam dla tej serii, w sumie tak. <laughs> Ale dzisiaj jest film Ogarnijmy i dzisiaj ogarniamy dwie rzeczy, ponieważ ogarniamy obwód i pole równoległoboku. Tak robimy. Zapraszam Cię na mój ekran. To jest mój ekran, jak widzisz. Super. Tak, no i tak dla przypomnienia, o co chodzi w odcinkach Ogarnijmy, w odcinkach w ramach serii Ogarnijmy, ogarniamy to, jak to w praktyce było, czyli wymyślamy sobie jakieś przykłady, zadania, w tym przypadku związane z, z czym? Z polem i z obwodem i polem równoległoboku. Takie zadania sobie będziemy robić i ja będę Ci pokazywać, jak wykorzystać to, co masz tu, żeby rozwiązać to, co jest tu. No ja mam tutaj tę kartkę, ekran, ale tu tutaj, ty to widzisz tutaj, więc pokazuję, że jest tutaj. Tak. Myślę, że rozumiesz, także możemy zaczynać. No to pole i obwód. Zacznijmy sobie od jakiegoś... Ja tutaj już nie mogę wstawiać równoległo, bo... A mogę wstawiać, nie gadaj. Nie wiedziałam, że są takie... Że są tutaj takie. Proszę, dodaj. Dodaj. To jest nasz dodaj, ok. No i ten dodaj musi mieć jakieś długości boków, skoro mamy obliczyć obwód. Uznajmy, że tutaj będzie, no ile może być? sześć? Po prostu sześć, bez jednostek, a tutaj ile będzie? Raz, dwa, trzy, uznajmy dwanaście. Tak, myślę, że no chociaż, dobra, niech będzie. No i skoro mamy liczyć pole, to musimy mieć wysokość, no bo mam nadzieję, że pamiętasz, że wzór na pole równoległoboku to A razy H, gdzie A to bok, na który pada wysokość, padają, a H to wysokość padająca na ten bok. Tak. To nie jest tak, że bierzemy sobie losowy bok i losową wysokość, tylko to jest, to musi być wysokość, która pada na jakiś bok oraz ten bok. Właśnie. No i jaka tu może być wysokość? Dajmy sobie cztery. No dobra, niech będzie. Nie wiem, co nam z tego wyjdzie, no ale dobra. Skoro napisałam już wzór na pole, to napiszę też wzór na obwód.
Taka jestem, to taka będę. Mam nadzieję, że pamiętasz, ale wzór na obwód równoległoboku to w skrócie dwa a plus dwa b, ponieważ mamy dwa boki A. Ja zawsze mówię, że A to jest ten krótszy, B to jest ten dłuższy. Znaczy tak mnie, że tak mówię. Ja tak sobie zazwyczaj zakładam, po prostu tak mi wygodniej, że w tym przypadku byłoby dwa razy sześć, bo skoro ten bok ma sześć, to ten równoległy jest równej długości. To warto pamiętać, więc sobie tu przepiszmy szóstkę i tak samo skoro ten ma dwanaście, a ten jest do niego równoległy, to ten również będzie miał piętnaście. <laughs> Żartuję, dwanaście. Tak. No i czas tutaj się sobie wypisać może coś tam, co nam jest potrzebne. A, B oraz H. A oraz B to są oczywiście długości boków, a H to wysokość. No napiszmy sobie nasze A. Ja tak jak mówiłam, napiszę, że to będzie sześć, czyli ten krótszy z boków. B to będzie dwanaście, no a nasza wysokość, która pada w tym przypadku na bok B, czyli napiszę, że to jest właśnie wysokość H padająca na bok B, ma tutaj cztery. No i żadne centymetry, no bo no bo nie mamy żadnych centymetrów, no halo, halo. Wezmę sobie kolorek niebieski do obwodu, no i obliczmy sobie obwód. Skoro obwód mamy, napiszemy sobie jeszcze raz wzór. E, tak, dwa a plus dwa a, super. To byłby prędzej, to byłby kwadrat cztery a, obwód, albo romb. Też jakiś, jakaś figura mająca cztery boki tej samej długości. No ale tak, dwa a plus dwa b, raczej jak możesz, to raczej, raczej jak możesz, to raczej. Słuchaj chyba, że jestem chora, bo tak seplenię i gadam trochę od czapy, chociaż ja zawsze gadam od czapy, więc, <laughs> więc tak. Ja mówię swoim dzieciom, swoim dzieciom, które uczę, mam na myśli moim dzieciom, moim uczniom, tak, w ten sposób, żeby zawsze jak mogą sobie zapisały ten wzór. Napisaliśmy sobie tu wzór, no ale teraz liczymy drugi raz, no to lepiej mieli go bliżej niż dalej, to napiszę go tutaj. No i co? To będzie dwa razy sześć, bo mamy dwa a, plus dwa razy ile? dwa razy dwanaście. A to będzie dwa razy sześć, to dwanaście. Tutaj muszę Wam przesunąć, o. dwa razy sześć to dwanaście. Dodać dwa razy dwanaście to jest dwanaście. Żartuję, to jest dwadzieścia cztery. Czy się zmieszczę? Tak, a to będzie sześć, trzy, trzydzieści sześć. Tak, i to jest nasz obwód. Super. Obwód. No to czas jeszcze na pole. No to napiszmy sobie, że pole to A razy H. No i w tym momencie moglibyśmy się Zmylić, ponieważ wzór sam w sobie brzmi A razy H. Ale my w tym przypadku, tutaj narysuję, narysuję taką strzałeczkę, co będziemy podstawiać pod A i pod H. Tutaj pod nasze, to tak będzie mogło trochę śmiesznie brzmieć, bo my sobie napisaliśmy, że A to sześć, B to dwanaście, H od B to H padające na B to cztery. I to może być podane w zadaniu, no nie? Nie musisz sobie sam tego, sam lub sama tego wymyślać, to może być podane w zadaniu. A to, że ty sobie napiszesz wzór A razy H, to nie znaczy, że magicznie jakiekolwiek A, które sobie napiszesz, będzie tym samym A we wzorze. No nie. Ty musisz, znaczy musisz, dobrze by było, jakbyś zdawał lub zdawała sobie sprawę z tego, że w tym przypadku akurat mamy wysokość, która pada na bok B. No nie, H padająca na bok B. Więc naszym A będzie B. Tak, to tak może śmiesznie brzmieć, nie? Ale myślę, że mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi. Chcę tutaj zaznaczyć to, żeby zapobiec temu, żeby zwrócić uwagę na to, często pojawia się taki błąd, że jak we wzorze jest A razy H, no to jest jakiekolwiek inne A w jakimś zadaniu, no to automatycznie podstawiasz to pod A, które jest we wzorze, no a nie. To niekoniecznie tak jest, bo w tym przypadku, gdybyś podstawił lub podstawiła to A do tego wzoru, mając tą, wysok- tą wysokość, o, coś mi się zacięło, to popełnił lub popełniłabyś błąd. Katar. Tak. Tak. Właśnie w ten sposób. Dobra, nagadałam się. E, także obliczmy w końcu pole. Pole w tym przypadku będzie nasze B, czyli dwanaście, razy H, która pada na nasz bok B, wysokość, która pada na bok B, pod kątem prostym, czyli cztery. cztery razy dziesięć to czterdzieści plus dwa razy cztery to osiem, czterdzieści osiem. I to jest nasze pole. Super, trzydzieści sześć i czterdzieści osiem. Dobrze, to był jeden przypadek. Ok. Weźmy sobie jakiś inny taki o może. Czy on będzie miał boki równej długości? Nie będzie miał. No dobra, no to sobie zróbmy. E, zróbmy sobie tak. No chociaż może jakbym go rozciągnęła, bo ja chcę zrobić taki specjalny przypadek. Wątpię, że to... Czy to ma równe boki? Nie ma równych boków, ale zaraz będzie miało. O! Ma równe boki. I co ja chcę zrobić? Ja sobie go w tym momencie postawię w ten sposób. Tak.
Czy mi to wyszło? Czy to jest w miarę równo? Chyba idzie po kratce. Chyba idzie po kratce. Tak, tak mi się wydaje. No, chociaż trochę krzywo jest. Dobra. Dobra. Dobrze jest. Jest w porządku. Mam nadzieję, że wyszło mi dobrze i mam nadzieję, że wiesz, co kombinuję. Eee, dlaczego? Dlatego, że możesz mieć także takie zadanie, że będziesz miał lub miała podane. E, na przykład E F. Tutaj narysujmy sobie też, no wcześniej było różowe, to też zróbmy różowe. Pod kątem prostym dziesięć. No i co? To ma dziesięć. Dajmy tu, hmm. No niech będzie osiem. Nie będę wymyślać, bo zaraz będzie, że zabieram za dużo czasu na jakieś gmatwanie. Czemu ja to pisałam po ukosie, skoro mogłam normalnie? Dobra, nieważne. Tak, tak w ten sposób. A co jest jeszcze ważne? To jest ważne. Tak, to jest to równoległobok. Ale taki specyficzny. Dlaczego? Ponieważ ten równoległobok jest rombem. No i ty wspaniałomyślnie możesz napisać, że tak w sumie twoje pole to będzie E razy F przez dwa. Inaczej jedna druga razy E razy F. E i F to przekątne. I możesz potem się główkować. No ale halo, halo. Jak ja mam to policzyć, skoro nie ma E i F? No właśnie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, dlaczego robię taki przypadek właśnie? Po to, żebyś na sprawdzianie czy kartkówce zwrócił lub zwróciła uwagę, że jeśli masz romb, to sprawdź sobie, czy w tym rombie, bo romby są równoległobokami, każdy romb jest równoległobokiem, ale nie każdy równoległobok jest rombem. Tak. E, Tutaj właśnie ważne są te przekątne przecinające się pod kątem prostym, bo romb to taki równoległobok, który ma przekątne przecinające się pod kątem prostym, więc i przy okazji boki równej długości, ale to już tak wychodzi, wychodzi. Tak. Zwróć sobie proszę uwagę podczas rozwiązywania sprawdzianu czy kartkówki, czy jakichś innych zadań, czy jakiś dany romb nie ma podanych przypadkiem wysokości i długości boku. Bo ja spotykałam się już nieraz z takimi przypadkami, że ktoś ma podane dziesięć i osiem, spoko, no to podstawia, że pole jest równe dziesięć razy osiem, bo to są jedyne wielkości, jakie mamy podane, przez, no we wzorze jest dwa, no czyli to jest osiemdziesiąt na dwa, czyli to jest czterdzieści, to nie jest czterdzieści. To nie jest czterdzieści.
Nie. Po prostu nie. E, właśnie to dla niektórych może się wydawać oczywiste i jeśli to dla Ciebie wydaje się oczywiste, to się bardzo z tego powodu cieszę, ponieważ po prostu sprawdzaj, czy to, co masz podane w zadaniu, jest Ci przydatne, tak na pierwszy rzut oka, czy inaczej, czy to, co masz podane w zadaniu, jest Ci przydatne w ten sposób, w jaki Ci się wydaje na pierwszy rzut oka. Bo tutaj mamy ładnie narysowany, no ładnie, <laughs> powiedzmy, że ładnie narysowany rąb. Rąb. E, tak, mamy zaznaczone E i F, mamy jakąś dziesiątkę, no ale ona se gdzieś tam w środku jest, więc można na, tak popatrzeć, no a pewnie przekątna. Mamy boki osiem, no dobra, też można spojrzeć. E, no i ten, no i romb, pięknie, no i mamy dwie wielkości, mamy dziesięć, mamy osiem, no i podstawiamy do wzoru, no nie. Bo jak sobie popatrzysz na tego gostka, tylko ja bym to chciała kopyrtnąć teraz. Czy ja mogę to kopyrtnąć jakoś? Mogę? Chyba nie mogę. Chyba. Chyba nie mogę. Tak, więc możesz obrócić głowę lub ekran w tą stronę. Tak. Obróć sobie głowę. Nie no, ale jak sobie postawimy, bo wielu z Was właśnie wyobraża sobie równoległobok jako taki leżący, nie? Więc żeby było Ci łatwiej teraz zobaczyć to, co faktycznie dobrze byłoby, żebyś zobaczył lub zobaczyła, tak? No to jest równoległobok po prostu. I on ma tutaj wysokość prostopadłą do tego boku, który tutaj przedłużyłam. No i ma długości boków. Tak, mam nadzieję, że to moje chyba już czterominutowe gadanie yy, wbije Ci raz, a dobrze do głowy to, że romby są równoległobokami, więc ich pole można policzyć także z, korzystając ze wzoru A razy H. Więc, więc tak. <laughs> E, obwód. Obwód, no to to będzie, mamy tutaj, e, korzystając z wzoru na obwód równoległoboku, powiedzielibyśmy dwa A plus dwa B. No tylko, że tutaj wszystkie boki i A, i B to jest osiem, więc napiszę, że mamy po prostu cztery boki po osiem, a cztery razy osiem to szesnaście, trzydzieści dwa. To jest nasz obwód. A pole, właśnie pole, pole równa nam się A razy H, więc podstawiamy sobie, A to jest bok, na który pada nasza wysokość, czyli osiem, no a tutaj mamy dziesięć. Czyli to będzie osiemdziesiąt. osiemdziesiąt, a nie czterdzieści. Tak jak wcześniej. Dokładnie tak.
Super. Tak. To może zróbmy sobie jeszcze jakiś przypadek już taki. My już się znamy, no to my wrzucamy jakiś potężny równoległobok. Nie bawimy się tutaj z gadaniem. Tak. Wysokość. Tutaj pada nam wysokość na ten bok i ile ona nam da. Ile on, niech ona będzie miała. Niech ma dziesięć, dziesięć. Ten bok ma pięć, więc też ten będzie miał pięć. To teraz dajmy sobie może... Może ile? E, pff, ile? Nie wiem ile. Hmm. Dobra, będę tak zarzucę dwunastką o dwanaście w porządku. No niech będzie. Dobra. No to policzmy sobie najpierw obwód. No, skoro obwód możemy policzyć korzystając ze wzoru dwa a plus dwa b, gdzie tutaj po drodze sobie napiszę, że nie napisałam wyżej, dlatego tutaj zarzucam innym kolorem i wykrzyknikiem. Nasze a, dajemy sobie ten krótszy bok, czyli pięć, B to będzie ten dłuższy, czyli dwanaście, no i przy okazji napiszmy sobie nasze h, czyli dziesięć, czyli przedłużmy sobie tamten znak równości, czyli nasze dwa a plus dwa b to będzie dwa razy pięć plus dwa razy dwanaście, czyli, czyli gdzie mi się to zmieści? Dobre pytanie, może tu. Czyli dziesięć plus dwadzieścia cztery, czyli trzydzieści cztery. Tak. A pole? Dobre pytanie. Ja pole może wcisnę tutaj, bo mam miejsce. Pole to będzie A razy H, ale patrzymy, na który bok pada wysokość. No w tym przypadku jest to wysokość padająca na bok, który oznaczyliśmy sobie jako A, ale tak być nie musi i tak było w pierwszym przykładzie. Czyli P to będzie pięć razy dziesięć, czyli pięćdziesiąt. Super. Tak, dokładnie w ten sposób. Ale ja mam jeszcze dla Ciebie jakieś zadanie domowe, a dokładniej zagadkę na kolejny film w ramach serii Ogarnijmy. Równoległobok, który będzie miał wysokość dwadzieścia dwa. Tutaj będzie miał e, sześć, a tu będzie miał, no ile? Musi mieć jeszcze więcej. Dajmy dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć. Może trochę poprzesadzałam z tymi, z tymi bokami i długościami, no ale niech będzie. No i Twoim zadaniem jest obliczyć obwód i pole. A właśnie. No a skoro zagadka, to może powiem Ci, jakie jest rozwiązanie zagadki z ostatniego odcinka. Ponieważ yy, rozwiązanie zagadki z ostatniego odcinka to przekątna równa dwadzieścia siedem przecinek pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści jeden kilometrów. siedem przecinek coś kilometra, tak. To był pierwiastek tam chyba z siedemset sześćdziesiąt jeden chyba. Nie mam pewności. Tak, dokładnie. To był film Ogarnijmy przekątne prostokąta. Tak. A to był film Ogarnijmy obwód i pole równoległoboku. Do zobaczenia w kolejnym filmie w ramach serii Ogarnijmy. No, cześć.